Tak, to ja ukradłam konto IRIME. Nie no, oczywiście żartowałam. Witam Was bardzo serdecznie w odcinku, w którym będę wchodzić na konto IRIME. E, to jest dla mnie taki szok, dosłownie. I po prostu jestem tak <laughs> szczęśliwa. I w sumie zalogujmy się. Ja nie mogę w to uwierzyć, ale jestem na koncie IRIME, tak jak sami widzicie. Zrobimy czatofa i napiszemy sobie już status. Napiszmy, nie wiem, napiszmy hejka, tu Inska. Kurde, źle napisałam. Inska. Zapraszam na odcinek już w czwartek. Tutaj Inska, zapraszam na odcinek już w czwartek. Jezus Maria. <laughs> Jestem na koncie IRIME. I to jest po prostu dla mnie tak, tak jestem taka szczęśliwa. Um, zrobimy sobie najpierw looka. Ale nie wiem, IRIME albo kręciła, kręciła już kołem, więc z, możemy zrobić sobie w sumie looka. Dobra, idźmy do tego, z, zrobić te rzeczy, jakiegoś tego looka. O Boże. Hmm, hmm, hmm. Postaram się zrobić looka w kolorze IRIME, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo e, ona, ona na live pokazywała kolor, ale nie pamiętam już, który to był kolor. Więc robimy sobie... Boże, jakie lagi w ogóle są! E, nieważne. Zrobimy sobie looka. Ściągniemy okularki. Dobra, niech to już zostanie. I w sumie zacznijmy od jakichś włosków.
Okej, dobra, ja już jestem. Mamy takiego luczka, więc kupujemy wszystko. <laughs> I teraz musimy go ubrać. Boże święty. Chwila. Ehm, dobra. Zobaczmy, zobaczmy. Okej. Możemy teraz kupić jako, jakąś... Albo dobra, wiem co zrobimy. Zrobimy artbooka. Więc stworzymy artbooka z promykiem Sun, czyli z IRIME, oczywiście ulubionym promyczkiem. <laughs> Na każdym looku go ma. <laughs> Damy jakieś fajne tło. Nie wiem, na przykład damy te. Okej. Powiększymy jeszcze tu postać. Teraz damy <laughs> jakąś fajną animkę i zrobimy artbooka. <laughs> Zobaczymy e, chwilę. Dobra, <laughs> niech będzie sobie ta. I teraz damy jakiś fajny tekścik. E, hej, tutaj Inska. Tak. Włamik napiszę. Kurde, mm, chwila. Wyłam... Włamik. Co ja napisałam? Włamik, no. Okej. <laughs> I dam tą emotkę, chociaż i tak się ona nie wyświetli. Okej. Powiększ... Oj! Troszkę za bardzo powiększyłam. Albo nie, dobra, idealnie. <laughs> Okej. <laughs> Dobra. Publiczny. Inska tu była. Kurde, nie to. Chwila. Inska tu była. Okej. Dobra, mamy, mamy już udostępnione. <laughs> Boże. Zobaczymy coś w poczcie, czy ktoś coś pisał na mój temat. <laughs> Okej, nic nie pisał nikt oprócz tutaj jednej osoby. Nie będę nic odpisywać, bo nie wiem, czy mogę.
Mojego e-maila oszustce, no to zobaczymy, zobaczymy. To już wszystko od IRIME zależy. Co by jeszcze tutaj zrobić? Hmm. Um, nie wiem, czy mogę otwierać prezenciki. Chwila. Okej, mamy pierwsze już komentarzyki. <laughs> Tutaj mamy. Ktoś napisał ładny look. Dziękuję bardzo. Hejka, oglądam Cię, Inska. Dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Wbijemy jeszcze raz tutaj, bo coś się mogło jeszcze nie załadować. Zaraz zobaczymy jeszcze jakiś jest kolejny kom. Nie, już nie ma komentarzy. <clears throat> Dobra. Chodźmy na jakiś czat. Zobaczymy coś ciekawego. <laughs> Zobaczymy, jak będzie reakcja ludzi na to, że na tym napiszę hejka tu Inska, nie IRIME i coś, no. <laughs> To będzie śmieszne. Więc zobaczmy. Um, na razie tutaj nikogo nie ma, ale obstawiam, że zaraz bardzo dużo osób wejdzie, bo zobaczy, że ja jestem na czacie. Znaczy nie ja, a dokładnie IRIME. K, tu, Inska, w nawiasie, nie IRIME. Dobra. Widzę, że tutaj już są jakieś osóbki. Dobra, no piszcie szybciej. Okej. <laughs> Okay. Reakcję ludzi. Boże, ale współczuję ci serio, IRIME, że masz taki spam. Naprawdę. <clears throat> Okej, ludzie jak widzę się nie przejęli. <laughs> Także no. Chyba nie ma nic ciekawego, nie przejęli się. <laughs> Nie wiem, ktoś tutaj pisze, Jezus, patrz, mam taką prośbę. Ja tego nie napisałam, nieważne. O Boże święty, za, za dużo ludzi. Matko jedyna. <laughs> Nie wiem, czy to o IRIME, że IRIME wow weszła na czat. Jezus, patrzcie, zasłoniły, zasłoniły mnie. Okej, dobra, czyli, czyli nikt, okej. E, nieważne. <laughs> Jeszcze zobaczymy sobie pocztę jeszcze raz. Hmm. Może jej ukradłaś, co? <laughs> Zrób jakiegoś luka, pozdrawiam. Już zrobiłam luka, tutaj też się również pozdrawiam. Hmm. Nie, spokojnie. Dobra. Dobra, zobaczmy jeszcze raz ten artbook.
Oj, tutaj, Boże. Ale będę miała dużo scen do wycię- wycięcia tutaj, serio. Jak zobaczą, to zobaczą. Odcinek, mam nadzieję, że się Wam spodobał. E, włamanie, w cudzysłowie, e, na konto IRIME. I do zobaczenia w następnym odcinku i pa pa!